Witam wszystkich maszkeciorzy na kanale ZarPanZur. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić w domu kebab. Krok po kroku, jak zrobić bułka, zamarynować mięso i zrobić do niego dodatki. Idziemy! Dokładną lista składników podaję wam na dole pod filmem w opisie. A tu tak na gibko chcę wam pokazać, co będziecie potrzebować. A będzie to sól, czosnek granulowany, pieprz, płatki chili, ostro papryka, słodko papryka, cukru trochę, kumin, przyprawa curry, curry, ach, bazylia i oregano. Tak wyglądają już odważone przyprawy na talerzu. Fajnie to orientalnie wygląda. Wszystko wciepujemy do moździerza. Zaczynamy od tych przypraw gruboziarnistych. Ucieram pierw pieprz, bo jest największy, najtwardszy. Przez ucieranie pieprzu w moździerzu wydobywamy jak najwięcej aromatu. Ale jak macie zwykły młynek od umy, taki do kawy na korbka, on też się nadaje. Najbardziej zmylane przyprawy dodajemy na koniec. Dodajemy teraz soli. Musimy wszystko teraz starannie wymieszać. I bierzemy się za mięso. Coby kebab był super soczysty, użyłem udek z kurczaka. Kości oczywiście zostały wytrybowane przez pani we sklepie, ale już za uśmiech tego nie zrobi. Będę musiał teraz wziąć jakąś bomboniera chyba. Dodajemy teraz przyprawy. Ilość przypraw oczywiście podam wam pod koniec filmu albo w opisie, żeby nie było to zasłone. Do mięsa dodajemy teraz jogurtu i przecieru pomidorowego. Kwasowość jogurtu i przecieru powoduje, że to mięso jeszcze bardziej zmięknie. No a samo to, że te przyprawy są mokre, spowodują, że to mięso nie straci za dużo wilgoci i będzie super soczyste. Nie wiem, czy żeście robili już rozjechaną kura z mojego kanału, ale zobaczcie sobie, jak ona wygląda. Ona chce odpłynąć z pieca.
Tako pierōna soczysto. Marynata oczywiście musimy dobrze wmasować. Dobrze, że to udko, a nie piersi. Przyprawione mięso owijamy teraz folią spożywczą i odstawiamy na całą noc, a no i lepiej na 24 godziny. A tak wygląda sytuacja na drugi dzień. Teraz bierzemy się za żymły do kebaba. Bułki. Będziemy potrzebować mąka, olej, drożdże, trochę soli, cukru i oczywiście wody. Do letniej wody wkruszamy drożdże. Jak przy każdym drożdżowym cieście dodajemy trochę cukru. Wszystko musimy teraz starannie wymieszać. Zagniatamy teraz ciasto z naszej mieszanki mąki, oliwy i soli. Jakieś naczynie, miska, kaj ciasto będzie rosło, musimy naszmarować teraz olejem, co by nam się nie przykleiło. Wciepujemy nasze zagniecione ciasto. Przykrywamy teraz folią spożywczą, tak co by podwoiło objętość. Nie wiem, jakoś godzina albo dwie, w zależności jak ciepło macie w kuchni. Bierzemy się w międzyczasie za kapusta. Będziecie potrzebować trochę kapusty, cukier. Ja tu wziął brązowy, bo akurat taki mam. Sól i ocet balsamiczny biały. Kapusta rozkrawamy na pół. Szatkujemy teraz tak jak na kiszono kapusta albo do surówki. Głąb zjem se sum, no chyba że macie króliki. Kapusta przeciepujemy do miski, dodajemy cukru.
Soli i trochę octu balsamicznego białego. Najlepiej do smaku. Kapusta musimy teraz porządnie zagnieść. Ja dodaję jeszcze troszkę soku z cytryny. Gniecemy tak 10-15 minut. Nie będzie ona już tak twardo i zarąbisto w smaku. Fujo. Bardzo dobro, ale chyba nie wypada mi zjeść ją bez mięsa. A tak wygląda nasze ciasto. Zobaczcie tutaj z boku. Chciało nam uciec albo pitnąć, jak go dają na Śląsku. Ciasto jest fest wilgotne, także dobrze naszmarować się ręce mąką, co by nam się za fest nie lepiło. Ciasto zagniatamy teraz parę razy na pół. Nie za mocno, co by nie wygnieść tych wszystkich pęcherzyków powietrza. Jednak drożdże się narobiły, nie chcemy spieprzyć tej roboty. Ciasto musimy teraz podzielić na porcje. Ja z tej ilości ciasta zrobiłem no 6 sztuk, ale jak ktoś lubi XXXL, to się może zrobić ino 4 porcje. Kulka podzieliłem na dwie porcje. Teraz wycinam Mercedesa. Sprawdzam rękami mniej więcej, czy są kulki tak samo wielkie. Jak jakaś jest za dużo, zawsze idzie trochę oderwać. Zakładam to do środka. Tu wam pokażę pomału, jak to robię. Zawijam do środka na dół. Potem kciukiem zamykam to zawinięte. Tu wam malutko pokażę jeszcze raz. I kulka gotowa. Do tych, co nie słuchali, jeszcze raz. Zawijamy z góry na dół ciasto. Do środka. Potem zamykamy kciukiem. Cały czas kręcimy. I kuleczka mamy gotowo. Smarujemy teraz deska mąką, co by nam się kulki nie poprzyklejały.
Układōm dość rōwno, coby mi sie z dwōch niy zrobiła jedna. Rōwne ôdstympy. Przykrywōmy terŏz jakōmś ściereczkōm. Ôdstawiōmy na pōł godziny i bierymy sie za dodatki. A bydōm nōm potrzebne tomaty, ôgōrek i cebula. Tzatziki. Tu u gōry po prawej strōnie, tu po prawej. Tu mŏcie link, jak zrobić tzatziki, take prawdziwe greckie. Możymy już rozgrzŏć piekarnik na 240 stopni, gōra, dōł. Tak kulki wyglōndajōm po 30 minutach. Rozgniatōmy je terŏz delikatnie na blacie. Musimy go trocha ôpruszyć mōnkōm. Niy wałkujymy żŏdnym wałkiym. Rozgniatōmy ino na grubość mniyj niż 1 cyntymetr. Ône nōm jeszcze w piecu fajnie urosnōm. Jŏ szmaruja ciasto trocha wodōm, a możecie jajcym, i posypia sie sezamym z czarnuszkōm. Przyklepujymy całość trocha. No i jazda do pieca. Tu wōm niy podōm, jak dugo mŏcie piec te bułki, bo kożdy piekarnik piecze trocha inaczyj, ale jak bydōm lekko brōnzowe, tak jak tu, możecie je wyciōngać. Gwiazda wieczoru przygotowŏłech na grillu, ale możecie w piekarniku, na patelni, co w dōma mŏcie. Wiadōmo, że niy kożdy dysponuje grillym na balkōnie, niy kożdy mŏ balkōn. Jak już miynsko sie lekko przysmaży, dorzucōmy terŏz nasze żymły. Bułeczki, jak sie nōm wystarczy zagrzejōm, bydōm już gotowe. Bierymy sie terŏz za budowla. Tu niy musza chyba nic gŏdać. Miynso pokrójcie se na ciynkie pŏski, dejcie se je do jakigoś gorka, przykryjcie jakōmś przykrywkōm, coby wōm niy wystygło. Żymła szmarujymy terŏz troszka tzatzikami.
Dodajemy naszej pysznej kapustki. Gwiazdeczka wieczoru, mięso. No dodajemy jeszcze troszkę witamin, taki jak tomaty, cebulka i ogórek. Na to jeszcze troszkę tzatzików. Spróbujcie się tego w doma. Jak wasz Turek na dzielni robi lepsze, to poślijcie mi w komentarzach jego adres. Ja wam życzę smacznego. Tu macie lista składników. Dużo zdrowia, pokoju i do następnego razu. Jak wam się podobało, palec w górę, subskrypcja i widzimy się.